Cześć, mam na imię Ania, jestem trenerem personalnym oraz dietetykiem i chciałabym Cię zaprosić na nasze spotkania z cyklu Set na Reset. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak powinna wyglądać prawidłowa pozycja pracy przy komputerze. Patrzysz na wprost na monitor, cofasz delikatnie brodę w tył. Twoje przedramiona powinny znajdować się na stoliku albo na biurku lub jeśli masz podłokietniki, będzie idealnie. Dzięki temu odciążymy odcinek szyjny kręgosłupa. Przechodząc dalej, ściągnij mocno łopatki, starając się jednocześnie napiąć brzuch. Staraj się docisnąć do siedzenia, napnij pośladki. Twoje biodra i kolana powinny znajdować się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Oczywiście czysto teoretycznie brzmi to bardzo fajnie, jednak jest to męcząca pozycja dla naszego kręgosłupa. Dlatego zazwyczaj lądujemy na garbie. Jednak nie przejmuj się, pokażę Ci teraz kilka tipów na to, jak wytrzymać w tej pozycji przez mniej więcej osiem godzin. Prawidłową pozycję do siedzenia postaraj się wykorzystać jako ćwiczenie, czyli ściągnij łopatki, napnij pośladki, napnij brzuch i staraj się wytrzymać w tej pozycji, nawet w trakcie pracy, przez minutę bądź dwie i rozluźnij. I znowu możesz powtórzyć to, ile razy zapragniesz, byleby starać się ukrwić mięśnie i przywrócić je do życia. I następnie znowu ściągamy łopatki, przytrzymaj prawidłową pozycję, staraj się cofnąć delikatnie brodę. Możesz nadal pracować i wykonywać ćwiczenie. Po drugie, jeśli chcesz wysiedzieć kilka godzin w takiej pozycji, wskazane są przerwy. Kiedy czytasz coś bardzo długiego lub musisz uczestniczyć w jakiejś lekcji, referacie, postaraj się dać odpocząć swojej głowie, czyli opieramy głowę w okolicy skroniowej i w ten sposób możemy brać czynnie udział w lekcji, w wykładzie bądź w pracy. Głowa dzięki temu odpoczywa, odciążamy cały kręgosłup. Możesz czytać, możesz się zrelaksować. Rzecz, którą możesz wykorzystać i masz w swojej okolicy, to poduszka. Możesz ją zwinąć, podłożyć w okolicy odcinka lędźwiowego, dzięki czemu Twój kręgosłup automatycznie ułoży się prawidłowo sam. Tak samo możemy zrobić w przypadku odcinka piersiowego, nieco wyżej. I widzisz, wystarczy Ci do tego jedynie poduszka. Poczujesz się dużo lepiej w trakcie pracy. Następnie możemy wykorzystać nasze krzesło, usiądź na samym końcu krzesła, napnij brzuch, wciągnij pępek w kręgosłup i staraj się unosić raz jedną, raz drugą nogę do góry, powoli. Jeśli jest to dla Ciebie za proste, bądź nie czujesz efektu, bo powinnaś czuć, powinieneś czuć mocną destabilizację dla kręgosłupa, Unieś jedną i drugą nogę jednocześnie. Nie jest to proste, ale możesz to robić również w trakcie pracy, w trakcie wykładu bądź lekcji. I jeśli już jesteśmy w takiej pozycji, kolejną ważną rzeczą jest to, rozstaw sobie nogi szeroko i wykonaj skłon w przód, dzięki czemu zrelaksujemy cały kręgosłup. Dłonie postaraj się dostawić do podłogi, głowa wisi luźno między ramionami. Przytrzymaj chwilę tą pozycję. Nie musisz odchodzić tutaj od komputera, możesz zostać w pracy, a jednocześnie możesz zrelaksować całe ciało. Przytrzymaj chwilę taką pozycję i przez zrolowanie kręgosłupa wróć do pozycji wyjściowej, czyli do prawidłowej pozycji, w której możesz pracować przez następną godzinę. Ale pamiętaj, na godzinę pracy pięć minut przerwy. W następnym odcinku pokażę Ci, jak rzeczywiście wykorzystać te pięć minut dla siebie. Czy znasz kogoś, kto skarży się na ból kręgosłupa przez długie siedzenie? Jeśli tak, to podejmij wyzwanie i nominuj dwie osoby, aby obejrzały ten film i z niego skorzystały. Do zobaczenia w następnym odcinku z cyklu Set na Reset.